A teraz powie coś mój mąż. Jednak nic nie powie.
Cześć, nazywamy się Andrzej, to jest moja żona Ania. Jesteśmy małżeństwem od ośmiu i pół roku. Co?
Cześć, jestem Ania, to jest mój mąż Andrzej.
Cześć.
Małżeństwem jesteśmy prawie osiem lat. W domowym kościele jesteśmy dwa lata.
Jak dla brata.
O domowym kościele dowiedzieliśmy się od naszego księdza proboszcza, który zachęcił nas, abyśmy wstąpili do wspólnoty.
Przymusił. <laughs> Powiedział nam, że taka wspólnota istnieje, przeznaczona jest dla małżeństw, które chcą wzrastać w Panu Bogu, poustawiać wszystkie rzeczy na właściwym miejscu, czyli Pana Boga na pierwszym miejscu, radzić sobie z problemami, radzić sobie w życiu, radzić sobie z dziećmi. To jest coś przeznaczone dla osób, które od życia chcą więcej.
Jeśli też chcecie pogłębiać <clears throat> relacje z Panem Bogiem, relacje ze współmałżonkiem, z dziećmi, to bardzo zachęcamy Was do tej wspólnoty.
To, to jest przygoda, myślę, na całe życie, bo cały czas można się rozwijać w kręgu, tworzy się.
Poznawać też bardzo fajnych, ciekawych ludzi, którzy tak jak my chcą iść przez życie z Panem Bogiem.
Na pewno teraz jest wiele takich różnych no, niebezpieczeństw czyhających na małżeństwa jakieś i też wychowanie dzieci sprawia problem, no a tutaj jest, spotykamy się z ludźmi o podobnych poglądach, poglądach, możemy się wspólnie wymieniać doświadczeniami, a także no, wzrastać w przekonaniu, że no, jesteśmy, nie, nie tylko my chcemy swoje życie budować na Panu Bogu. Panowie, pytacie się, po co wam ta wspólnota? Dlaczego, czy warto, czy to w ogóle ma sens? Ja myślę, że ma sens. Na co dzień są sytuacje w domu, w rodzinie, nie wychodzi. Chcę dobrze, nie idzie. Rozmawiam z żoną, no jakoś się nie mogę dogadać. No i ta wspólnota jest właśnie po to, żeby tej rozmowy się nauczyć, żeby o żonę dbać, żeby mieć szacunek i poważanie u dzieci, żeby to nie, nie były po prostu za, za parę lat obce osoby w domu. No i niestety, ale to kosztuje pracę i do tego mieć trzeba jakiś plan. I domowy kościół to jest właśnie taki plan.
Jeśli chcecie, żeby Was wasi mężowie kochali, troszczyli się o Was, szanowali i rozumieli, to zapraszam Was do tej wspólnoty bardzo serdecznie.
A wszystkich mężów chciałem zachęcić też do tego, bo jeżeli chcecie swoje żony kochać mocniej, rozumieć, a przede wszystkim, żeby one rozumiały, o co wam chodzi i żebyście się nie musieli domyślać, to to jest propozycja dla was.
Zapraszamy!
Zapraszamy.
Dziewczyny, w moim domu mój mąż ma zawsze ostatnie zdanie.
Tak, kochanie. <laughs>
Weź już tak.